Witajcie. W Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale znajdujemy takie bardzo ciekawe słowa Jezusa, który mówi: wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Jakie nieprawdopodobne słowa. Jezus maluje nam ten obraz i mówi nam, są dwie drogi. Jedna jest szeroka, druga jest wąska. Są dwie grupy ludzi. Wielu i niewielu. Mówisz, są dwa cele tych dwóch dróg. Jeden to jest zatracenie, drugi to jest żywot wieczny. Myślę, że można powiedzieć, że każdy z nas kiedyś albo i teraz stoi na takim rozdrożu i widzi te dwie drogi i zastanawia się, którą drogę wybrać, którą drogą iść. Może myślimy sobie tak w ciele, tak naturalnie, o, ta szeroka jest łatwiejsza, większość ludzi nią idzie. O, większość nie może się mylić, powinienem wybrać tą drogę, bo jest prosta, łatwa, szeroka, nieskomplikowana. Ale cel, cel tej drogi jest zatracenie. Ale chcę ci powiedzieć, że jest dobry Bóg, który mówi, wybierz tą wąską drogę, bo cel tej drogi to jest żywot, jest życie. I tak, być może ta droga jest trudniejsza. Może będzie na niej mniej przyjaciół, może będą przeszkody, ograniczenia, znaki drogowe, które mają ograniczyć pewne rzeczy w moim życiu. Ale chcę ci powiedzieć, dobry Bóg ma dla ciebie taką drogę, bo to jest droga, która nie prowadzi do zatracenia. Ta droga jest bezpieczną drogą, mimo że nie najłatwiejszą, nie taką szeroką, ale bezpieczną. Tylko zauważyłem taką ciekawostkę. Ilekroć rozmawiam z ludźmi starszymi, którzy są może już u schyłku swoich dni, i ci, którzy szli tą szeroką drogą, bardzo często w ich głosie słychać rozczarowanie, rozgoryczenie, żal z powodu tego, gdzie ta droga, którą szli, ich doprowadziła. Widzą, że nie znaleźli tam spełnienia, czują braki, rozczarowanie, ale też gdy rozmawiam z ludźmi, którzy szli tą wąską drogą, którzy szli za Bogiem, uchwycili się Boga i szli za Nim każdego dnia. W ich głosie słychać radość, pokój, takie spełnienie, bo wiedzą, że idą ku żywotowi. Ich droga nie była drogą ku zatraceniu.
Ale całą swoją wieczność spędzą z tym, za którym szli tą wąską drogą. Bo Twój Bóg prowadzi Cię tą drogą. I On ma dla Ciebie najlepszy plan. I chce, żebyś dotarł do celu, jakim jest żywot wieczny w Chrystusie. Dlatego zachęcam Cię do tego. Wybierz tą wąską drogę. Wybierz Boga. Wybierz to, by iść za Nim każdego dnia. Nie wkraczaj na szeroką drogę. Na tą drogę, która jest pełna takich ukrytych min, jest jak pole minowe. Przez długi czas możesz iść i nic się nie będzie działo, ale może któregoś dnia wdepniesz na minę i konsekwencje będą opłakane. Ale chcę ci powiedzieć, na tej wąskiej drodze nie znajdziesz ukrytych min. Znajdziesz znaki, ograniczenia, ale one są po to, by cię chronić. Tam nie nadepniesz na minę. Dlatego wybierz tą wąską drogę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.